Zwierzęta są czymś więcej niż tylko częścią naszego codziennego życia. Są naszą odpowiedzialnością. Od dziesięcioleci Lister jest niezawodnym partnerem dla wszystkich, którzy chcą dla swoich zwierząt tego, co najlepsze. Nasze maszyny do strzyżenia, poidła, artykuły do ogrodzeń pastwiskowych i urządzenia do hodowli zwierząt zostały zaprojektowane, by ułatwić ciężką pracę i zapewnić dobrostan dla ludzi i zwierząt. Krowy, owce, konie, lamy i alpaki są w centrum uwagi. Nasze produkty są precyzyjne, mocne i ciche, aby ułatwić codzienne życie hodowcom zwierząt. Lister oznacza bezkompromisową jakość i innowacyjną technikę Made in Germany, cenioną na całym świecie. Wieloletnie doświadczenie i surowe kontrole jakości zapewniają nasz standard. Serwis w Niemczech. Zawsze jesteśmy, gdy nas potrzebujesz. Czy to bydło, owce, konie, lamy czy alpaki, każde zwierzę zasługuje na opiekę na najwyższym poziomie. To jest to, za czym stoimy. Dla Ciebie, Twoich zwierząt, trwałych, wysokiej jakości produktów z Niemiec i dla pomyślnej przyszłości. Zadowoleni rolnicy i hodowcy zwierząt ufają produktom Lister. Nasza wizja – wspólna przyszłość dla Ciebie i Twoich zwierząt. Jakość Lister, Made in Germany. Dla pielęgnacji, która się liczy.